Króliczek. Kolejna część i teraz będziemy robić głowę. Będziemy robić głowę. Głowę zaczynamy tak jak pozostałe części, czyli <clears throat> dwa oczka łańcuszka. Można zrobić trzy, ale ja wbijam się tutaj w to wtedy. Jest mniejsza dziurka. Zamykamy. I teraz tak, 6 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zakładamy sobie znacznik, czy kto tam, jak tam. Ja sobie znaczę niteczką, tak mi jest najwygodniej. I w kolejnym okrążeniu oczywiście nie zamykamy. 12 półsłupków, czyli w każdym oczku będzie 2 półsłupki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Oczywiście nie zamykamy. I teraz będzie 24 półsłupki w kolejnym okrążeniu. Czekajcie tu. Czyli też będzie w każdym oczku po dwa półsłupki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23 i 24. Przykładamy znacznik. Przykładamy znacznik i to jest okrążenie, już będzie czwarte. Czwarte. I teraz będzie tak, 3 półsłupki. 3 półsłupki. W kolejnym będą 2. Potem będzie jeden półsłupek. W kolejnym będą 2 półsłupki. I dalej będzie 18 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18. 18. Przykładamy sobie znacznik. 18. Rząd piąty. Tak, rząd piąty. 4 półsłupki. 4 półsłupki. 2 półsłupki w jednym oczku. 2 półsłupki w jednym oczku. Teraz będą 2. Teraz będzie 2 półsłupki w kolejnym oczku. Dalej 8 półsłupków.
3, 4, 5, 6, 7, 8. W kolejnym będą 2 w jednym oczku. Dalej będą 4 półsłupki. 4 półsłupki. W kolejnym będą 2. W kolejnym oczku 2 półsłupki i 4 półsłupki. <clears throat> Raz, 2, 3 i 4. 4. Kolejne okrążenie, czyli szóste. Szóste, 6 półsłupków. 2, 3, 4, 5, 6 półsłupków. I w dwóch kolejnych oczkach będą po 2 półsłupki, czyli w pierwszym oczku 2 półsłupki i w drugim oczku 2 półsłupki. I teraz jeszcze 22 półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i 22 półsłupki. To mamy szósty rząd. Mamy szósty rząd.
Przekładamy znacznik i zaczynamy rząd siódmy. I w rzędzie siódmym zaczynamy od 22 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i 22. I teraz mamy tak, w kolejnym oczku mamy dwa półsłupki, potem mamy trzy półsłupki, trzy półsłupki, w kolejnym oczku mamy dwa półsłupki i 5 półsłupków. 2, 3, 4, 5. 5 półsłupków. I teraz by nam się przydał znacznik nowy. Poczekajcie chwilkę. O.